Halo, dzień dobry. Lecimy od razu na księżycową wyspę. O, prędkość, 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 prędkość.
No nie mogę przyjść do ciebie.
O! <laughs> Widzisz, miałem masę miejsca jeszcze. <laughs> Na luzie.
No ale nie dałem rady.
Dobra. E, księżycow...
Ja tam jest chyba kolejny statek. Nie ma, dobra.
E, skały, skały, skały. Dobra, luz.
A, halo.
Luz, luz. Dobra, kozaki jesteśmy, mordo.
Wyobraź sobie P V P w takim czymś.
Bez kitu. Ja sobie nie wyobrażam tego, żeby zrobić P V P na morzu. Przecież to by była jakaś chora rzeźnia. Myślę, że tutaj nic nie będzie, prawdę mówiąc.
Ale się przepłynie.
No. Czekaj, bo mi się telefon zaświecił. A nic nie ma, o co chodzi? Sp- sprawdzamy tutaj środek, czy nie?
Możemy sprawdzić. Tak wiesz, żeby nie było tej.
No, asekuracyjnie, no. W sensie, wiesz co, wydaje mi się, że żeby odkryć całe morze akurat w Together, to trzeba by naprawdę dużo pracy.
Wiesz co, Woodym jest najłatwiej.
No tak, Woody, no to są morze, to wtedy płyniesz i sobie odkrywasz. A jak ktoś jest wielkim estetą, to się pewnie za to weźmie.
Woody to są morze. W sensie, że morze.
Woody se morze. Hehe, o Boże.
Bo morze. <laughs>
Hehe, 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 he, nie, przestańmy. Dobra. To już nie, utk- nie wejdzie tutaj księżycowa wyspa. Odbijam do góry.
O, pójdź piną, dobra, nie będzie. Tam, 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 tam. O, skały nie, tam nie pójdź.
Widzę, widzę, na luzie.
Czekaj, dobra, ogarniam powoli.
Dobra, mogę już zacząć się odbijać do góry.
Temacik.
Mm, elegancko. No fajnie by było znaleźć w tym odcinku księżycową. Mm.
Się znajdzie. Malbatrosa fajnie było znaleźć.
Wiesz co?
<laughs> My szukamy bossa, fajnie.
Mm. Ja tam na Malbatrosa jakoś...
Co, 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 co ty, co ty, co ty, co ty?
O Boże, o, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Załataj to.
Wiesz, Boże, gdzie ty
Nie, totalnie się zamyśliłem, wiesz? I zauważyłem, że właśnie...
Właśnie widziałem.
<laughs>
Dlatego mówię, nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Skręć w prawo teraz.
No. Przy lądzie, tak? Miniemy tę formację.
A nie przy lądzie, już tutaj, już tutaj. No dobra, walić.
Dobra, za, za tą skałką.
I ta muzyczka.
Dobra.
No już.
Dobra, git. Proszę o prędkość.
Prędkość gotowa. Uważaj na skałę przed sobą.
Nie ma skał, co ty?
Ja widzę.
O kurde.
Są tutaj, widzę dwie.
No. Wiesz co, przepłynięcie między nimi wygląda jak takie wyzwanie. <laughs>
Challenge accepted.
Nie, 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 nie bawimy się w to.
Jesteś pusty w środku. Mam jeszcze... Trzymaj.
Dobra, dzięki. Nie, za... No tutaj ktoś mi się pytał jeszcze coś, więc coś <laughs> trzeba będzie wyciąć w poście. E... Tak. Ty, to który my już lecimy odcinek teraz? Trzeci.
Trzeci.
Dobra, git. Kurde, jak już późno.
No spokojnie.
<laughs> Wstaję za pięć godzin, matko boska. O, ale będę rano zdychał. Totalnie będę rano zdychał.
Czego się nie robi na YouTube?
Czego się robi dla YouTube'a, dokładnie tak. Jeszcze mój batas mi będzie narzekał, że nie <laughs> pozwala mu spać. Mm. A on teraz, nie wiem, chyba prawko robi jazdy czy coś takiego. Nie ogarniam. A takie bardziej zaawansowane, w sensie na jakieś ciężkie sprzęty. Mm. Co to takie? O, aha.
W sensie, że, że sztangę podnosi? <laughs> Na aucie.
<laughs> Nie, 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 w sensie, że e, czekaj, chyba na jakieś ciężarówki czy coś takiego bardziej.
Ciężki sztylet.
Wiesz co, mi się wydaje, że to będzie...
Betoniarki.
No betoniarki to...
Au.
Au! Kurde, nie, sąsiad mi potem będzie krzyczał. W ogóle, nie wiem. Nie wiem, czy to dlatego, że jestem Polakiem, czy o co chodzi, czy mój sąsiad jest jakiś dziwny, ale strasznie nie lubię swojego sąsiada. Ja wiesz, ja jestem człowiekiem, który stara się być, aspiruje do miana dżentelmena, co mi niestety często nie wychodzi, ale no, jakby mam takie małe marzenie, nie?
Pomóż tam. Okej.
Żeby być, wiesz, takim wielkim panem w garniturze, marynareczce. I mówię wszystkim ładnie sąsiadom dzień dobry na klateczce, żeby, wiesz, mieć dobre relacje, żeby coś tam, coś tam zagadać, może nie?
Już coś nie było.
I mówię temu sąsiadowi właśnie dzień dobry, a on tak tylko na mnie patrzy i takie nienawiść, nienawiść w oczach, nie?
Ej, tam jest wyspa, już widzę, tam jest wyspa.
Skąd widzisz?
Skręć tam. Mówię, trust me. Tam jest wyspa.
Przyznaj się, używasz modów.
Tam piękna.
Używasz wspomagaczy, nie liczy się.
Używam to. Jakiś wspomagaczy.
Hmm.
Dobra, to open. <laughs> Ale w sumie jesteśmy z dobrej strony, to nie musisz próbować.
Ej, bez kitu. Ej, mamy księżycową wyspę. Lol.
No.
Lol, dobra.
Mówię, że w tym odcinku to w tym.
Bez kitu. E, mordo, ogarniaj. Dobra, sztos.
Już, już dawno.
Jeszcze trochę podpłyńmy. Turbinę.
No jeszcze, już można przeskakiwać, patrz.
Dobra, git. O Boże, to są full sanity. Hmm.
E, też mam, weź sobie Monstera.
Dupnice monstera, byku. <laughs> Powiecie, bo wiemy. Dobra. Czekaj. <coughs> Stary kichnął. Oh.
Na zdrowie.
Dziękuję ślicznie. W ogóle to jest hit jakiś.
Monster Mita sobie biorę.
Ta różnica między tym, jak dziewczyny kichają, a jak chłopy kichają.
Ale mam samą sheltera, nie?
Hmm, po co mi wiosło, lol?
Dobra, idziemy, chodź.
Dobra, git.
Lunarna!
Luna, no jej.
Dobra, uwaga. Ciekawostka u turbiny, patrz. Ta da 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 da, siekiera. Ta da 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 da, trzyma siekierę.
Wow. <laughs> Mam złotą, dziękuję. To ja od razu zacznę.
A tu, a tu masz jeszcze siekierę, tu masz jeszcze chyba siekierę. No tu jest siekiera. Tu masz, tu.
Tak? Lol?
No tu.
Ja? Ja się w...
Weź, no tam idź.
Tak, widzę. Nie, ja się w... nie pałkuję w pająki.
Dobra, ja idę po pająk. Okej, ja idę z pająkami. Proszę bardzo. Jest.
Dobra, sztos.
No. Bierz szybko.
Nie mam. Dobra, ja postaram się teraz pozbierać jeszcze od razu. Kurde, pająk mnie teraz będzie bił. Dobra. Easy peasy lemon squeezy. O, czekaj, bo ja chcę teraz... O kurde, kamień... Bla, tak, kamienie mnie gonią.
Kamienie.
<laughs> Daj mnie to, Polaku, co masz w ręku? No daj, hehe. Dobra, mam super. E, w sensie ja chcę teraz zacząć od razu zbierać sadzonki kamiennych owoców jakby, co nie?
No.
W sumie pewnie oglądają to ludzie, którzy może nigdy nie widzieli ani nie słyszeli o Księżycowej Wyspie, więc może wytłumaczę, co to jest, tak pobieżnie. Pewnie gdzieś tam macie na moim kanale pełny poradnik, z którym polecam się zapoznać, ale tak w skrócie. Na Księżycowej Wyspie przy Sanity zmienia się w oświecenie i im więcej oświecenia mamy, tym nasza postać jest bardziej...
Mamy przesradę.
W sensie, no widzicie, że jakby to nie jest normalna wizja, to do czego nas przyzwyczaił Don't Starve, tylko jest to coś innego. I tak naprawdę to i oprócz tego czasem możemy tutaj zauważyć takie, o właśnie, dostałem lepę od takiego duszka i one jakby kiedy dostaniemy dwie takie lepy, to, to nas usypia. I w sumie na tym polega głównie oświecenie. Mamy tutaj trzy biomy, mamy tutaj księżycowy las, księżycowe wybrzeże i normalne wybrzeże. My teraz jesteśmy na księżycowym wybrzeżu i tutaj są trzy takie elementy, które jeżeli rozłupiemy i ustawimy na jednym e, gejzerze o, mm, tak, księżycowej energii, magii, to otrzymamy z tego e, nową stację do craftowania księżycowych itemków. W ogóle dziwne jest to, że teraz nie widzę tych e, duchów. Zazwyczaj je widać. Nie wiem, coś się mogło zepsuć. E, tak, księżyc, co można wykraftować? Możemy wykraftować nowe schematy do nowych pomników, możemy wykraftować siekierę i miecz, które mają specjalne jakby cechy. Specjalną cechą siekiery jest to, że o wiele lepiej ścina drzewa, ale też ma mało wytrzymałości strasznie. I to jest jakby się...
Coś tak siekiera Woody'ego.
No, ale jest bardzo dobra, dobra jest, no. E, a jeżeli chodzi o miecze księżycowe, to one zadają tyle co Night Sword, nie obniżają poczytalności, czyli to jest de facto najlepsza broń, mają siedemdziesiąt pięć użyć, ale kiedy bijemy Shadowy albo Fear Weavera, tak? Mam rację?
No.
Tak, to wtedy e, nie ta, mają one sto pięćdziesiąt użyć.
<clears throat>
Jakby użycia przeciwko cienistym potworom są o wiele wydajniej, mniej niszczą te broń. Jakby do tego została zbudowana. O, tutaj możecie zobaczyć tego duszka przez wywołanego oświeceniem moim. Ach, e, co jeszcze? Mm, tak, tutaj nie mamy normalnych pingwinów. O, to może się załapiemy na księżycowe pingwiny. Księżycowe pingwiny są agresywne.
Na pewno. I na księżycowe psy się załapiemy.
No. E, księżycowe pingwiny charakteryzują się... Kurde, przestańcie mnie klepać. E, wyróżniają się tym, że jakby mają zupełnie inny skin i atakują gracza. I są naprawdę przerażające na swój sposób, bo wyglądają tak, jakby e, organy były zamarznięte w lodzie. I oprócz tego, jeżeli będziemy mieli atak psów na Księżycowej Wyspie, to wszystkie psy, które do nas przyjdą, mają szansę na wskrzeszenie jako potworne psy. To jest taka ciekawosteczka. No, co jeszcze jest na Księżycowej Wyspie? W pełni, jeżeli wrzucimy do gejzerów, które tutaj są... Nie do gejzerów, tylko... Tak, do gejzerów, przepraszam.
No to jest tak, to jest taki kąpiel wodna.
No, do kąpieli wodnej wrzucimy sól do kąpieli, to otrzymamy wtedy więcej księżycowych kamieni, co czyni je odnawialnymi.
Czy nie wiem, jak to nazwać.
O, dostałem prezencik, jak fajnie. Mm, możemy ści- po ścinaniu drzew otrzymamy motylki, które, umożli- które po posadzeniu sprawią, że otrzymamy, które po posadzeniu jakby sprawią, że powstanie nowe księżycowe drzewo. Co jeszcze warto wspomnieć o tej lokacji?
E, anemia tutaj koło mnie jest, chodź.
Anemia?
No anemia, ta pułapka, co się odnawia na psy.
Aha, anemia, tak. Mamy tutaj nieskończoną pułapkę zębową.
Podejdź tutaj. Do mnie podejdź.
Pomfurst. Dobra, idę, idę. O, tak, czekaj, bo jeszcze tu są e, surowce, które chcę zbierać.
Weź sobie z Dark Swordem. Dark Swordem sobie idź.
Sprytnie. A jestem Maxwellem, mordeczko.
No to tylko a kancelujesz swój ten buff.
No tak, ale nim spadnie mi to w sanity, to wiesz. Bo ja mam dwieście.
A mam pięć.
<laughs> Zaraz do. Tak, i w sumie... E, masz jakieś ciepełko dla mnie?
Tutaj jest ognisko.
Subcio. Tak, teraz wchodzimy na trzeci biom, czyli na plażę. Tutaj możemy znaleźć e, takie oto fajne przewrócone drzewa. Możemy szkielety jakieś takie dziwne, są tu pająki, jest tu trzcina.
To jest właśnie ten driftwood, co nie? To jest to właśnie to drzewo odnawialne.
No tak, to jest... One są odnawialne?
Znaczy w sensie jak wywalisz jakieś drewno na, na wodę, to po kilku dniach się zamieni w driftwood.
Tak?
No.
Lol, nie wiedziałem.
Tak słyszałem. Masz, macie
Dobra, ja muszę się ogrzać trochę. <laughs> W sensie, no, ja na ciekawostki wolę dawać bardziej rozbudowane jakby rzeczy, które da się jakby, nie wiem, wykorzystać trochę lepiej. Hmm, to co? O, tutaj mamy nieskończoną pułapkę zębową, która została już jakby aktywowana. W sumie na Księżycowej Wyspie nie ma nic ciekawego, ale można tu przyjść, żeby, no bo jest to po prostu fajne miejsce, nie? O, tutaj mamy jeszcze takie dziwne bulkipy i jakie bulkelpy w sumie. Jak je podniesiemy, to mamy taką broń, która ma dłuższy zasięg niż normalne. Otrzymujemy również e, tak, kelpy, ale one niż bijają ładnie sanity.
Tankowanie.
Hmm. Tak, i to, tym można bić. <laughs> To jest śmieszne strasznie. Czekaj, czy ja to zjadłem?
No, mogłeś zjeść, wiesz?
Nie. Ale to obniża ładnie poczytalność, mordeczko. Dobra, to może ci pomogę trochę.
No, patrz.
W sumie mogę. Jeśli będzie trzeba, pomogę to, co będzie trzeba. O, ale rozbijanie tych kokonów pajęczych jest trudne, bo one, ich jest strasznie dużo w środku.
I te to wybucha, te, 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 wiesz.
Co ci wybucha?
Wiesz co, rozbij kilofem. O no.
Co, co, co? Nie słyszę, przepraszam najmocniej.
Wiem, że rozbij to kilofem.
Mhm, tak, tak, tak. Oh. Można by się jeszcze trochę ogrzać.
Jak to mnie walnęło?
Co?
Jak to mnie walnęło, skoro mam jedenaście psy?
Nie wiem.
Pewnie to by faktycznie wymieniło.
Ale zdenerwujące jest to strasznie.
Tak, gesloty.
Ale mam nadzieję, że w następnych odcink- e, odcinkach, tak, w następnych update'ach jakby powstanie jakiś księżycowy potwór, który będzie hmm, ciekawszy nieco.
Albo księżycowy Shadow Pieces. Hehe.
Księżycowe Shadow Piece, w sensie jakby to był mechanicznie taki sam mobek, tylko po prostu miałby inne statystyki albo inne animacje, to byłoby to słabe. Imo.
Na przykład, nie wiem, byłby coś takiego jak Bishop, tylko że lepszy.
<laughs> Nie, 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 lepszy Bishop, nie, we don't do that.
Albo szybszy jak Knight.
Oj, tu widzicie te duszki, gestalty tak zwane, nie wiem dlaczego. Możesz mi pomóc łupać, o właśnie, księżycowe.
O, patrz, to jest ten, czerwona, czerwona salamandra. Chodź, pokażesz ludziom.
O właśnie, może jeszcze wam wytłumaczę, znaczy salamandry mają dziewięćset H P, biją całkiem sporo i potem jak się ogrzeją przy ognisku, to e, otrzymują podpalający atak, e, są nieco groźniejsze. E, tak, mogą się ogrzeć przy ogniu, śmieszna mechanika. Dobra, już się przyjrzeli, chyba można ją zabić. I po jej zabiciu otrzymamy, zaprezentuj, tak, e, smoczy owoc.
Tak. Czekaj.
To jest takie pewne źródło tego surowca.
Ja mi się skończyła.
To nie było przemyślane.
Aha, ja myślałem, że ty specjalnie ją zostawiłeś, żeby pokazać.
Tak, specjalnie zostawiłem.
<laughs> Ej, ona, myślałem, że ona mnie idzie bić. I czasem salamandry walczą ze sobą, żeby ustalić, e, kto jest silniejszy.
Polują.
O właśnie, tutaj terytorium sobie wystalają. Taki funfust. Eee, lampeczka. Mm. Co tu jest ważnego na Księżycowej Wyspie? Zdecydowanie te sadzonki są ważne, ponieważ możemy...
I jeszcze te rzeczy takie.
Mamy odnawialne źródło warzyw.
Chodź.
Bo jakby jak rozłupiemy stone fruity, to otrzymamy mm, jak, e, owoce, znaczy warzywa, które liczą się jako warzywa w garnku, co oznacza, że mamy jakby odnawialne źródło warzyw, które jakby nie wymaga od nas w przeciwieństwie do farmy jakby ponownego warzenia, znaczy sadzenia niczego w nich, co w sumie jest dosyć praktyczne.
Idziemy rozkopywać ten.
Hmm. I dlatego głównie.
Idę tam to coś rozkopać i przenieść teraz.
E, tak, pokażemy wam teraz, jak się to montuje. Tutaj mamy jedną część, no właśnie idę.
Rozkop tą drugą część jednak wszystko.
To co, przyniesiesz tamtą, daleką?
No muszę, no muszę <laughs> właśnie, bo jednak tak ciekawy garaż.
No niestety. Ach, tak się zdarzyło. O, takie sporo wymaga, żeby to skopać, ale wydaje mi się, że całkiem warto to zrobić. Dobra, to jest górna część.
No, no wykopujesz.
Dobra, to w twoim kierunku jakiś trzeba znaleźć. E, dobra. Hmm.
Coś jest.
Dobra, zostawiłem plecak. Ale mogę mieć latarnię, kiedy niosę?
Nie. Bo masz dwie ręce zajęte.
Hmm, słabo. Hmm, no tak. Jak fajna sprawa.
Tam kamieniami. Takie są.
E, tak, więc to jest najbardziej fascynująca część Księżycowej Wyspy. Noszenie <laughs> kawałków tego... Mm, noszenie...
Noszenie kamieni. Przygotowanie, noszenie kamieni.
<laughs> Bez kitu.
Przygotowanie do robienia narzędzi.
Przygotowania do robienia <laughs> narzędzi, Matka Boska. Ludzie by nas zabili za coś takiego. Ile można. Dobra, zostawiłem plecak przy yy, celu naszym. Ok?
Dotarłeś do celu.
Dotarłeś do celu. Prowadził cię Krzysztof Hołowczyc. O, a tak, jasność yy, tych... Co to jest źródeł świat... te źródła światła?
To są domki gestlatów.
Tak, tak? Lol.
Tak, bo tam się stąd się respią.
Tak?
Czy większość ich respi, no.
O, plot twist.
Tam stąd wychodzą.
E, tak, to mogę wyrzucić. Tak, to taki fun food. E, jasność ich świecenia jest zależna od aktualnej e, pory księżyca, więc o pełni tak naprawdę na całej księżycowej wyspie jest bardzo jasno, a na przykład w nowo jest bardzo ciemno. Więc jest to dosyć ciekawe miejsce do zamieszkania. Ale te gestlaty strasznie przeszkadzają podczas noszenia, jakby nie chciały nam umożliwić.
Ja tam się nie martwię liczę, wiesz.
A wesić. <laughs>
Psychika na zero tylko.
Hmm.
Essa.
Essa. Opa. Jesteś blisko, daleko?
To blisko.
Blisko. Git. To tutaj się jeszcze dupnie ognisko, pokażę wam tę zakładkę księżycową i zakończymy ten odcineczek.
Czekaj,
To tutaj ładnie, proszę ślicznie.
tam końcowe.
Ale dupnąłeś ognisko na bogatości. Ja niosę dół, tak?
Ty nosisz dół, ja robię środek. <laughs> A tam jest obok końcowa.
No, już ją tu przyniosłem. I ją się tak zakłada, pyk, pyk, pyk.
Windbank is mighty.
Dobra, proszę tutaj założyć y, środkową część.
Aha, wyjdź.
Ja założę górną i mamy...
Czekaj, idealnie na, na, na miniaturkę idealnie jest. <laughs>
<laughs>
Cyk, masz.
Cyk. Dobra, tam. Pyk. Nie wiem, może tak na miniaturkę się nada.
Czekałem trzy sekundy, żeby było widać, że, że wkładamy coś.
Dobra, chyba będzie... <laughs> Nie, Jezu Chryste, muszę się ogarnąć. Mam dziewiętnaście, prawie dziewiętnaście lat, a jakbym w podstawówce <laughs> cały czas był.
Dobra, chodź, mogę ci skraftować mieczek.
Ach. Tak? E, tak, to pokażę wam tę zakładkę.
Aha.
Tutaj mamy tę siekierę, o której wam mówiłem. Jak widzicie, potrzebne są muszardy, które wcześniej kopałem. Tutaj mamy glass cutter, to potrzebne są deski, które ma Aleksy i tutaj właśnie wytworzył Aleksy nam jednego glass cuttera. Niestety póki co nie ma do nich skinów. Mam rację?
Ta, nie ma.
Tak, tutaj mamy Moon, Mooncutter Turf, mamy te bomby, które można wrzucić. Te kwiatki możemy otrzymać z drzew, to wiecie, nitę to z kamieni można otrzymać i jakby to po wrzuceniu do e, bajorek e, podczas pełni księżyca sprawi, że powstanie źródło księżycowych skał, tych, tych, tych charakterystycznych.
Bomby śpiewające. Rząd wstanie.
Tutaj mamy jeszcze dwa takie schematy na figurki. Tak, dokładnie. No i co? To w sumie będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Siemanko!